Siemano, siemano widzowie, z tej strony Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Farming Simulator 22, widzowie. Jak wiecie, wczoraj odbył się live'ik, na którym no troszeczkę pograliśmy w Eurotrucka, CS-a, czy też w Farminga. No i nie udało nam się dokończyć skosić zboża z pola, więc dzisiaj, widzowie, plan jest taki, <coughs> że widzowie, rozpoczynamy sobie od przyjechania traktorem do naszego pola. Natomiast startujemy dokładnie z, widzowie, sobie ze skoszeniem tego całego wszystkiego, żeby po prostu było. No i widzowie, jeśli chcecie kolejny odcineczek z farminga, to zostawcie łapeczkę w górę, subika na kanale z dzwonem. Widzowie, niech każdy zostawi, nawet ten, kto ogląda, ten, kto nie zostawia, to niech zostawi, bo naprawdę będzie mi z tego powodu bardzo miło, jak wpadniecie, zostawicie komentarz, przede wszystkim miły, bo naprawdę mi będzie bardzo miło z tego powodu. I widzowie, jeśli chcecie właśnie kolejny odcineczek, to łapeczka w górę, subik, bo wbijamy do 1100 subskrypcji, nie brakuje nam naprawdę już wiele, więc mam nadzieję, że uda nam się wbić i każdy będzie zadowolony. No i też was bardzo serdecznie zapraszam na Discorda razem z Instagramem, tam najszybciej dowiadujecie się o filmach, czy też live'ach, więc tam was serdecznie bardzo zapraszam. A my już dojeżdżamy do swojego pola numeru 40. No i rozpoczniemy koszenie do końca, zawieziemy, ogarniemy, sprzedamy to zboże. Muszę na początku jeszcze wysypać z kombajna. Nie wiem, czemu to mi nie chce znowu działać. Wczoraj też nie działało. O, dobra. Trzeba silnik odpalić i będzie już wszystko w miarę dobrze chodziło. Napełniamy, to się też napełnia. Jest kulturka, bo jak inaczej. Super, że chyba będzie trzeba nową... Chyba trzeba będzie znowu jechać sprzedać. Tu zostało 5. Dobra, to potem sprzedamy. Na razie jedźmy. Żeby już tak nie krążyć nad wszystkim. Albo też zobaczymy, ile będzie kosztować nas W sumie tak już teraz to i tak już nie ma sensu, jak wysypałem. Bo może przydałoby się lepszą tą kupić. Tego to ja już nie wiem nawet. Dobra, nakręcamy, nawijamy. No i dzisiaj musimy to pole skosić. Już nie mówię o skultywowaniu, bo skultywowanie też by się przydało zrobić. Widzowie, natomiast tak, jutro odcinka nie ma, bo jak wiecie, odcinki są co 2 dni. We wtorek, już tak ostatecznie będzie, ostatecznie już będzie Minecraft. W czwartek natomiast będzie, co będzie nowego w czwartek? W czwartek Eurotruck. W piątek live'ik. Prawdopodobnie w sobotę, prawdopodobnie natomiast też odcineczek. Więc szykujcie się na mega fajne odcineczki w tygodniu. Na live'y w piątek. A możliwe, że za niedługo będzie live'ik przedłużany. Pogramy sobie w różne gierki, w różne po prostu CS-y, nie CS-y. Możliwe, że też z wami pogramy sobie i że będzie elegancko. No i też pamiętajcie, że filmy są co 2 dni o godzinie 17, gdzie można sobie naprawdę pograć, czasami pośmiać się, porozmawiać. A ja widzę, że u nas to będzie fajna jazda, jeśli chodzi o to. O całokształt i o wszystko. Te pozostawiane to sobie zostawię na później może, żeby się tak nie cofać za każdym razem. Fajnie porosło, to jest najważniejsze. Ja w końcu tak o też zacznę jeździć, żeby też tak skrócić to wszystko. O, w taki sposób też jest dobrze. Każdy sposób jest, widzowie, dobry. Ten, który się stosuje, zawsze jest dobry. Żeby nie skosić tego znaku, bo już przypał by był. Ale lecimy. Jak widzicie, to pole w ogóle jest krzywe. Tak jak raz na live, że ja robię niby krzywo, ale to i tak pole jest, widzowie, krzywe, bardzo krzywe ono jest. Więc tak naprawdę no ja robię jak mogę, żeby tylko mieć pieniądze i nie pieniądze. Bo i tak wiecie, długi, niedługi na razie zarastają mnie.
A mam tylko jedno pole. Na razie jedno pole mam. Bo nic innego się wydarzyć jakby, no, wielkiego nie może. Ale no, jak kto może, jak kto woli. Wiadomo jak widzowie jest. No, ale my już mamy większość pola skoszonego. Nawet widać to. Bardzo dobrze widać. Nawijamy i lecimy jak zawsze. Cały czas do przodu. Żeby lipy, widzowie, lipy, żeby nie było. Tak jak wam widzowie mówiłem wcześniej, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subiku, żeby was kolejne odcineczki nie omijały na kanale, bo warto, warto subskrybować ten kanał. Nawet ten, kto nie lubi oglądać mnie, a ogląda, to niech zostawi tą łapeczkę, niech wbije na tego Discorda, Instagrama, bo tam się też dużo dzieje. Zapraszam, ja nie gryzę, można się pośmiać na odcinkach czy na live'ach. Patrząc jak Tomcio zamula, jeżdżąc w Eurotrucku, czy też po prostu w farmingu, czy też nie umiejący na live'ach grać w farminga. Boże, farminga, w CS-a. No bo ja nie jestem taki dobry z CS-a jak Fortnite'a czy z czegoś innego. No jeśli też macie jakieś propozycje na inne gry, to też możecie pisać, bo wiem, że na pewno macie jakieś pomysły czy coś, więc też śmiało możecie pisać. A zobaczcie, jakie to jest krzywe. No bo jest, i się nie oszukiwać trzeba. Ale jedziemy. Ponad 50% będzie. To na dwa razy się człowiek no zabierze jakoś, przynajmniej się postara. No chyba, że też macie jakieś widzowie tipy, jak grać czy coś, to oczywiście możecie pisać, bo wiecie, amator, a z amatorem to wiadomo jak to jest. Z amatorem to każdy wie jak no grać albo coś, możecie też pomóc. Będzie mi też bardzo miło, jak pomożecie. A my mamy skoszone to pole, jest super. Znaczy no jeszcze nie skoszone, nie? Nawet połowy nie mamy. Boże, połowy, co ja pierniczę już. Nie wiem, czy to po prostu zmęczenie zawodowe, że aż tak powiem śmiechem. Czy po prostu już mnie skleroza bierze, czy coś innego. Sam nie wiem. Wiem, że jadę kombajnem, ciężko pracuję i ciężko Jeżdżę. Ale no cóż. Praca, robota to robota. Chyba jeszcze raz, jeszcze na dwa razy na pewno się trzeba będzie z tym zabrać. Bo na raz nie ma szans, że tego wezmę. Więc no, trzeba to zrobić. Na dwa razy. Już przejedziemy tako, żeby nie robić. Zrobimy na dwa, żeby nie kombinować. Tam gdzie pójdzie na raz, to pójdzie, tam gdzie nie, to przejedziemy jeszcze raz najwyżej. 65%, no gdzieś tak z 70, 80 będzie. Mamy 75. To i tak jeszcze muszę tamto pojechać sprzedać. To wysypać. Z kombajna. Jeszcze przydałoby się możliwe, że zakultywować. Ale czy to wyjdzie, to ja już nie wiem. Czy to wyjdzie, to już ciężko mi to stwierdzić. Nazwać to. Czy to wyjdzie mi, czy mi to nie wyjdzie. Dobra, ja go na chwilę zostawię sobie na tym, na polu. Pojadę to sprzedać. Zobaczymy, ile kasy za to dostaniemy. Szybciutko, szybciutko jedziemy, jedziemy, jedziemy. Zakryjemy, żeby nie pyliło, nie kurzyło. I zobaczymy, jak to będzie. Daleko nie mamy, to luz. <clears throat> No w sumie daleko to nie mamy, nie? Gorzej, że po prostu trzeba troszeczkę pojechać. Ale 53 na godzinę. Dobre tempo. To się pojedzie. Wysypiemy, pojedziemy drugi raz sprzedać i zobaczymy, a jak dalej pójdzie. Bo możliwe, że jeszcze zakultywujemy to pole. A zasiejemy to już możliwe, że na live w piątek. Możliwe, że przedłużany, albo i też widzowie nie. Zobaczymy, co nam pokaże ten piękny czas.
No ale na razie to jedziemy sobie do młyna. Czy gdzieś tam. Sprzedamy to. I zobaczymy, co będzie dalej. Odkrywamy. I sprzedajemy. Zobaczymy, ile dostaniemy. Fajnie jakby sporo. Pierwszy 1000 będzie. Z dwóch kół raczej nie będzie. O, 2200. No to źle nie jest. 2200, no to dużo nie jest, mało też nie jest. A jakbym... Czekajcie widzowie. A jakbym zrobił tak, że... Bo ile kosztuje zwykła naczepa? Pojemność 1600. A, okej. 11, ale ja mam długi jeszcze. A jakbym sprzedał tą, co teraz mam, to ile? 9. 9, 17, 27, jak dobrze liczę, 27. Czy ta jest większa od tej? No, bo ja mam tą i ona ma 8 tych, ta ma 12. Żebym miał coś lepszego. Dobra, na razie nie kombinujmy, żeby nam to lepiej wyszło. Ja pojadę teraz to jeszcze widzowie sprzedać. Tamto, co w kombajnie leży. Bo wiecie, że robota robotą. Albo nie, na razie zostawię w to, co w kombajnie jest. Skultywuję. Wyładuję, jak to wyjdzie. I sprzedam. Bo na razie trzeba to skultywować. Albo w sumie na odwrót, będzie może prościej. Zobaczymy zaraz. Bo lipiec, we wrześniu trzeba posiać. 2 miesiące. Kurde, na długach chyba wyjdę. Na minus. Ale to zobaczymy widzowie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Okaże się za niedługo. Dobra, to my na razie widzowie sobie Z tego. Na razie sobie zjedziemy tym jeszcze raz. Zobaczymy, ile dostaniemy za tam 70 chyba bodajże procent. Żeby takiego tłumu nie robić. I się okaże wszystko. Bo na razie to, jak widzicie, stoimy na minusie. Lekkie problemy są. Ale na spokojnie damy sobie jakoś, widzowie, z tym wszystkim radę. 68% tam wyszło, no to jest dobrze. Na tych miarę możliwości wszystkich. Z tysiaka dostaniemy może jeszcze jednego. Syp, syp. Niech się wysypie to wszystko. Tu wyszło 73, dobra. Ja tym zjadę z pola. Już. Do siebie. Tak to można nazwać, że do siebie. Dobra, a my jedziemy z tym sprzedać i tam zakończymy już dzisiejszy odcineczek. 5800, prawie 900 litrów. Trochę dużo, bo ta przyczepka jest mała, bardzo mała ona jest. No niestety, ale no cóż. Cóż zrobić, cóż poradzić na to. Widzowie, przypominam wam, we wtorek Minecraft, w czwartek prawdopodobnie Eurotruck, w piątek live, w sobotę prawdopodobnie CSGO na kanale. Po raz chyba pierwszy odcineczek to będzie. Z mojego kalectwa CS-owego. Ale zobaczymy. Ale zobaczymy, jak to się, widzowie, wszystko pięknie potoczy. Zawijamy. Zawijamy i lecimy dalej, bo o to w tym chodzi wszystkim, nie? 10:56. Farmingu. O, nie przycięło teraz lekko. O Jezus, jaki lewoskręt był.
73%. No, fajnie jakby tysiak wleciał. Ale to się wszystko okaże. Zobaczymy, ile dostaniemy za 73%. Na razie niech wysypie. Będzie tysiak? Chociaż tysiak, żeby był. No, już tysiak jest. Ponad tysiak. 1600. Ładnie. Dobra widzowie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcineczek nie ominął i widzimy się we wtorek. A ja się z wami żegnam. Elo!